Witam serdecznie wszystkich widzów jubileuszowe bitwy. Rzadziutko pokazywane, ale bardzo się cieszę, że jeszcze ktoś do mnie pisze z chęcią zagrania ze mną bitewki, mimo to, że mało gram, słabo gram, no ale jubilat dzisiejszy nie gra słabo, a jest nim FIFEN i będzie to twoja FIFEN 30-tysięczna bitwa. Witaj, witaj.
Tak, dokładnie. Cześć, cześć, cześć wszystkim.
Znaczy tak mi się wydaje, że grasz dobrze, bo masz dobre statystyki. <laughs>
No tak, kiedyś się grało sporo więcej. No a z racji na studia to już nie ma tyle czasu, nie? Co kiedyś.
Tak jest, tak jest. No i cóż, jeszcze tylko zerknę, od kiedy w ogóle grasz. Kurczę, to nie jest przypadkiem 11 lat, no, czyli długo.
No, trochę tego wybiło.
I występowałeś już u mnie, o przepraszam, butelki. Występowałeś już u mnie w jakichś odcinkach kiedyś, tak?
Tak, chyba 6 lat temu też właśnie w jubileuszowych bitwach, także przez 6 lat 10 tysięcy bitew nabić, to znaczy, że właśnie też nie gram zbyt dużo ostatnio. Miałem chyba tam przerwę właśnie 3, no 2-3 lata, więc jakoś się to uzbierało, nie?
No ale to znaczy, że jednak ta gra nie ma taka zła, wraca się do niej. No i nawet nie wiem, jakie są teraz zmiany. Zobaczymy. A w Plutonie mamy jeszcze twojego kolegę ze studiów, tak?
Tak. Razem studiujemy we dwójkę tutaj.
W Warszawie.
Tak. No i w sumie też widzę, że we trójkę jesteśmy wyjadaczami trochę. A jak tutaj powracamy do tego WOTA, to w zasadzie taka gra z dzieciństwa, nie?
Mhm. No ty też 11 lat. WOTA.
Tak, no.
No i też za niedługo jubileusz. Może jak nam źle pójdzie, to powtórzymy.
<laughs> Możemy, możemy.
No zobaczymy, zobaczymy jak nam pójdzie. Znaczy nawet jeżeli nam dobrze pójdzie, to bardzo chętnie możemy zagrać jeszcze twoją 20-tysięczną bitwę. FIFEN. Na pewno już kiedyś się tłumaczyłeś, ale to było 6 lat temu, to przypomnij, dlaczego jesteś Fifenem w grze World of Tanks.
Znaczy, <laughs> kiedyś miałem w ogóle inny nick, bo miałem Fifi i tam randomowe cyferki. No i mówię, że jak zacząłem grać już tam bardziej profesjonalnie, znaczy no powiedzmy para profesjonalnie, no to po prostu zmieniłem sobie ten nick na taki bardziej gamingowy, stylistycznie ładny, ładniejszy, więc po prostu podobało mi się FIFEN i tak zostało, nie?
A mówię, że już tym Fifi nie jestem starym, także już mam trochę, powiedzmy, dojrzalszy ten nick, nie?
Czołg, który wybrałeś na swoją 30-tysięczną bitwę, cóż to za czołg, jakbyś mógł powiedzieć?
No, może było wygrać ten czołg, znaczy wygrać, no, dostać go z paczek świątecznych. Kupiłem chyba wtedy 20 skrzyń, jak się nie mylę. No i akurat mi wyleciał. A mówię, że bardzo lubię lighty, a ten light bardzo mi przypasował, więc sobie nim pogrywam czasami, nie?
Lighty są...
Przepraszam, trochę się wtrącę, ale tutaj Filip kupił 50 skrzynek, bo kupiłem razem z nim <laughs> i rywalizowaliśmy, co komu wypadnie.
Oj, no palec się omsknął trochę, ale
A jak tobie, Markil, wypadło?
No znaczy mi trochę lepiej, bo ja tam jeszcze z Iron Army wylądowałem i tam z obiektem, ale Filipowi to w sumie też fajnie wszystko siadło.
No i cóż, lajcik, jest to light niekołowy, czyli ten taki z mocniejszym zasięgiem widzenia. No i zaraz zobaczymy, jak ten lajcik popyla. Jesteście gotowi?
pewnie.
No to 30-tysięczna bitwa Fifena. Zaraz zobaczymy, jak długo się czeka na wejście do bitwy.
Wcześnie rano jest, także możemy trochę tu oczekiwać, nie?
Słuchajcie, jeżeli będzie długie oczekiwanie, no to ja to po prostu przytnę. Ale coś mi się wydaje, że już nas gdzieś tam rzuciło.
O, mega słabo. Aj.
Mega słaba mapa dla Lighta. A tam są miejscówki gdzieś. Kurde, szczerze mówiąc.
Tak, chyba że pod mida bym podjechał tylko. No tak to nie mam pomysłu, szczerze. Na tego lighta.
No dobra, no to jedziemy do boju. W grupie siła wszystkie medy ruszyły tutą drogą. Cięższe czołgi i tedeki drugą stroną. O, ja tu przypuszczam.
Ja może coś pod midem pospotuję. Ale się boję, że dwa lighty na mnie wyjadą.
Dwie dziesiątki, nie?
A no. No jeszcze co trzeba wspomnieć, że ten light ma ten taki tryb szybki, szybki i wolny, także trzeba przystanąć i się 3 sekundy na to czeka, więc dosyć sporo.
Antikor tam już pojechał. O, o!
Co ci tam trafiło?
Może Eber spotnie.
O kurwa.
Ja muszę zwiewać. Bo zaraz zakończę ten jubileusz.
Dobra, ich jeden czołg już padł.
Chyba tu wyjechać możemy, mi się wydaje.
Tak, no w sumie tam jest Conqueror i 704.
A ten TD-cik, co jedzie dołem, obiekt?
To jest koncept. Też bardzo fajny czołg, teraz właśnie chyba został wprowadzony niedawno. Ale straszny jest ten mecz, jak słyszałem. Kurde, boję się spikować. Tym już one-shotem. O, odbiłem. Ja trochę jest drewno grane.
No, ale wygrywamy. <laughs>
No, 6-0, szybka bitwa, no jak to na dzisiejsze czasy wota, nie? Ja pojadę od bazy. Może uda mi się złapać tę 30 na dwa klipy.
No to chyba tyle z bitwy.
No, ja zrobiłem 300 damage'a, także tragedia.
A kolega z pokoju obok?
No ja 1000 niby, ale też nie za wiele.
Może tę 30 jeszcze uda mi się złapać. O, proszę.
Ciężko w takich jednostronnych bitwach fajny wynik ukręcić.
O, udało mi się złapać jeszcze tę 30. Załaduję golda, to może jeszcze pójdę na jaćkę, na Pudziana, zapolować.
No na nas się patrzy cały czas.
No to jadę.
Kurczę, ale 3 sekundy oczekiwania, żeby zmienić tryb, to jest dosyć sporo.
No i ładnie.
To szybciutka bitwa. W sumie 1300 damage'a. Ani pospotować, ani damage porobić.
No, ale Markil chyba coś tam pociupał lepiej.
Nie no, 1200 chyba.
Kurde. No ja tam się nie chwalę, bo jeszcze gorzej, ale starałem się robić jak najmniej, żebyście mieli więcej do zrobienia.
Nawet 1501.
Dobra, no cóż. Najważniejsze jest to... O, zamykam tabelę nawet.
Przynajmniej fajny zarobek jest z tego lighta, także to też trzeba wziąć pod uwagę, nie?
Tak jest. No u nas w bitwie po prostu wszyscy coś tam zagrali. Nie było nikogo, kto by tam zrobił jakąś niesamowitą bitwę. W drużynie przeciwnej to tak wygląda, że w zasadzie tylko 3 czołgi coś tam pociupały, a reszta to tak słabiutko. No i cóż, jubileuszowa bitwa zaliczona. I już tylko tak podsumowując, 30-tysięczna bitwa jest teraz, jeżeli oczywiście byście chcieli, no to już za jakieś tam 800 bitew Markil 20-tysięczna bitwa.
Tak, tak, no.
Czyli nie wiem, jak często grasz, to może być miesiąc, nie?
To zależy, jak studia się ułożą.
Aha. Dobra. To bardzo dziękuję za wspólną grę. No i cóż, tradycyjnie jakbyś chciał kogoś pozdrowić.
To chciałbym pozdrowić Sebastiana M. i Szymona K., moich bardzo dobrych przyjaciół, mam nadzieję. <laughs> No i chyba to wszystko, chyba że Marcel chcesz jeszcze kogoś pozdrowić.
Ja bym jeszcze o Dominiku M. nie zapomniał.
Tak jest.
No jeszcze Dominiczek.
Dominiczka też pozdrawiamy. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy chcieli jeszcze zobaczyć naszą bitwę. No poszło słabo, ale jeżeli oczywiście Markil wpadnie na jubileusz, to na pewno będzie lepiej. Bardzo dziękuję za uwagę.
Tak, poprawimy wynik.
Tak jest. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Cześć.